Witam, moi drodzy, jestem kamerzystą i witam was w strasznie późnym odcinku. O, ktoś jest online, ale nie będę z nim grał. Dzisiaj sobie pogramy mm, w parze. Tak dawno w Brawl Stars nie grałem, taka przerwa Brawl Starsowa. No, może by jakieś powera. A tak się ulepszało. Aha, lol, nie widziałem, jak się ulepsza. Dobra, weźmiemy sobie i tym razem bez skina, bo mi się trochę skin znudził. Bo sobie, sobie oglądałem Lucky Gamera. Bo, się, bo właśnie teraz stream leci. No, musiałem coś nagrać. Dobra. Ja dawno w Brawl Stars nie gram. Naprawdę masakra. Właśnie. Dobra, my bierzemy to. Mm, weź to tam rozwal. Ja w tym czasie pójdę sobie w to miejsce. Okej. Pełny atak. Dobra. Oh yeah, baby. O, o. Ci powiem, ładnie. Weź typie pomóż. Czekaj, ten Power Cube zaraz zniknie. Czy nie zniknie, bo to nie, bo to nie Minecraft. Szybko, bo on ma na szybko, Darryl ma na szybko, Piperka ma na daleko. Ale trzeba i tak do Power Cubesa podejść. Uwaga, to się kampi. Typ, tak widziałem. O fuck. Ten tik jest za dobry, ten tik jest za dobry. Tam się ból, dobra, tam się ktoś kręci. Z czego, że dobra, żebyśmy wzięli, nie, dobra, nie wzięliśmy, wzięliśmy, wzięliśmy. Dead, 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 dead. Uciekam, skaczę, dobra. Szybko bierę Power Cubesy, dobrze. Są Power Cubesy, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, naprawdę, bo na ostatkach życia żyję. No i już nie żyję. On ma jedenaście Power Cubesów, coś czuję, że mm, możliwe jest zwycięstwo. Mm, mocne zwycięstwo. Dobra, bierz. Dwa. Ej, jaki dobry! Ej, poczekał na mnie. Ej, jaki dobry typ. Normalnie jak bot. A boty są niedobre właśnie. <laughs> Cztery Power Cubesy, bo, bo, bo żyję. Tym my, my wszystkich rozwalamy. Przecież my tutaj... Na, ja go na hity zdejmę. Nie polecam zadzierać z kamerzystą. Jak się przykampił! Nie no, tak mi nie będziesz, o fuck. osiemnaście Power Cube. <laughs> I teraz to tak rozegramy, nie? Jak ja wskoczyłem w te cubesy. dwadzieścia dwa per cubesy, nie no, nie mieliśmy szans, pier- znaczy mieliśmy właśnie wielkie szanse w pierwszej walce. Mm. Cieszę się, szósta ranga, dziękuję bardzo. Gwiezdny żeton i troszeczkę taki żeton, chyba muszę powołać. A więc sobie mamy boksika. Otwieramy, a w nim nic nie ma. Nie, nie będziemy zapraszać nikogo, spokojnie. Weźmy tego Daryla. Uciążliwego Daryla. Uciążliwego mistera Daryla. Jestem strasznie słaby w Brawl Stars, wiem. Powinienem mieć już teraz bardzo dużo puszek, a ma strasznie mało. Trzeba myśleć. Nie iść na pierwsze lepsze skrzynie. I też mm, nie być aż takim naiwnym na skrzynię. Nie, nie miałem szans, nie miałem szans. A ta jest tutaj noobem. Nie miałem szans. Dwóch na jeden jeszcze z lagującym. Mm, nie wiem, na czym gra. Mm. Nie wiem, na czym kobieta gra, więc ja będę tutaj... O, dobra, mm, jestem. Jeden, dwa, perkipsy. Musimy zaatakować od tej strony. Ja go wezmę na siebie. Przyczasnę, okej. I teraz on do mnie nie podejdzie. Przykampi się w krzakach, bo mam mało życia. Na ostatkach krzaków. I teraz zrobimy coś takiego. O, właśnie teraz! Takie coś, takie coś! Kurde, a nie, z, z, zbag... Nie! Ale zbago- zlagowało mi. Przepraszam was, widzowie. Mm, zbagowało mi ten... Jak mu tam? Trzy zadymiarze, no kurde. Pan P, albym go chciał. Albym go chciał. No super. Super to wygląda. Jest to... Jezu, sam, samych mityków dodają. No. Mm. Nie ma... Ile ja mam w ogóle puszek? Dobra. Mało, strasznie mało. Gorąca strefa. Mm, lubię to. I do tego Daryl będzie dobry, wam powiem, bo on może tak, wiecie, nagle przejść na strefę i więc on do tego będzie dobry. Tak samo jak, jakby dobry był Bull, wiecie, jakby o co chodzi. Szybko musimy się wkraść na ich strefę. Nie, nie, proszę państwa. Nie. Ale to, ale ja to teraz dobrze rozegram, patrzcie. My wchodzimy, ten El Primo chyba mm, zepsuł mu się przycisk ataku. Ale ja mam tak dobrze to zrobione, że ja teraz tak mogę zrobić.
I w stosownej chwili zrobić tak. I wygrywamy teraz. I mam kolejnego ulta. Ten ult jest dobry, bo mogę nawet stojąc, mogę nagle zrobić tak i jestem na strefie. I mam punkt zaliczony. Miała ulta. Nie, zwierzak, zwierzak mnie zabije! Myślałem, że zwierzak nie... Muszę się wycofać, bo zginę. Zrobimy coś takiego. Szybko, szybka akcja, szybka akcja, wchodzimy na strefę i zostajemy. Mm. Szybko, szybko wal, nie, bo, bo ta Jessie jest za bardzo ogarnięta tutaj. Ale ten El Primo to jest takim nubem totalnym. dwa do dwudziestu. Okej. I, I taka szybka akcja. My się tutaj do, do tego bóla przykampimy. Dobra, ale miałem laga, ach. Aż te lagi. Dobra, prze, przemieścimy się tutaj. I zium, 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 zium. Nie, El Primo miał ulta. Okej, dobra. I idziemy tu. I mam wiecznego ulta, że wam tak powiem. Mm, dobra, ale no, no dobrze nam idzie. Sobie tutaj na koronce będę stał. O nie, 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 nie. Podwój... Podwajanie punktów. O kurde. Co to było? czterdzieści, czterdzieści do cztery. Chociaż podwajanie punktów mi się podoba. Chociaż niezbyt. Nie no, teraz mi już się podoba. Jestem na strefie, jestem na strefie. Przechodzę. Nie no, wygramy, to oni nie mają, to jest kompletnie z nami szans. Okej. Zacząłem koksić w Brawl Stars. Tam mi przekierowuje, what? <laughs> Jaka ta walka była prosta. Oni byli to... O, w ogóle mieliśmy ten, legendę, nawet nie zauważyłem. A. Bardzo ładnie poszło, wam powiem, bardzo ładnie. Bardzo ładnie i bym sobie jeszcze raz zagrał właśnie tą postacią, bo ona naprawdę koksi. Takim koksem. Propsy dla Daryla. Co się dostaje na tyle? pięćdziesiąt monet. A to gówniana nagroda. Bezsensowna wam powiem. A w sklepie co mamy? Jakieś oferty? Do Daryla. Ja do Poco na Star Powerem. Idź ta. Myślałem, że będzie na Star Powera do Poco, bo mam... Jezu, jakie ja mam niskie rangi. Powinienem mieć... Pogramy Coltem. Mm, wiem, że to jest głupi pomysł. To jest bardzo głupi pomysł grać Coltem w tą... Ale chciałbym mieć na nim mm, diaksową rangę, bo muszę mieć na wszystkich przynajmniej diaksową rangę, żeby być jakieś tu propsy dla mnie. Mm, to jest zły pomysł. O nie, nie, przecież nie mamy szans z nimi. Oni są za dobrzy. We, weź ktoś broń, czekaj, ja mam ulta i ich tam zdejmę. Chociaż nie, no to jest bardzo zły pomysł, ale jednak po jednej stronie dobry, bo mam ulta.
Kurde, dwa ulty miałem. trzy do pięciu, o kurde, jest źle, jest źle, sześć do czterech. O nie, jest bardzo źle. Podwojenie punktów. Zostaniemy rozwaleni. Ult kontra ult! Ja miałem szybszego ulta! O Jezu, ej, nie mów, że ulta mi zniknęło. O nie, siedem do jedenastu. Strasznie źle, strasznie źle. Po, prawdopodobnie będą nas dzielić. Oni, oni tutaj kokrzą, ale ich dwóch naraz zdjąłem! Haha! Dobrze, żeś zrobił pan. Na Jessie nie będę ulta używał. Przepraszam, przepraszam, że na Jessie użyłem ulta. Nagrywa się wszystko, nagrywa. Przepraszam za mój dźwięk, który sobie włączyłem. Teraz będzie podwojenie punktów. Czyli podwójna przygoda. Zamknij japę! Kurde, pies mnie zjadł. siedem, siedem punktów jest różnie. Strasznie słaba walka, strasznie słabe punkty. Ja się przykampię. Dlatego Leona teraz tutaj z Kurde, czemu ja nie trafiam? Auto ult, auto ult. Ja muszę coś takiego zrobić. Bęk! Kurde, zginam na podwojeniu. Dobra, do, dobra, dobra, nie, nie, nie możemy tego przegrać. Oni mają za dobry skład, ewidentnie. Jest dobrze, jest bardzo dobrze, bo ten Frank najbardziej tutaj. Ja się cofam, ale zdobywam cały czas punkty. Zamroziło mnie, co za... Nie no, nie no, nie, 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 nie. To jeśli my teraz przegramy... O nie, dobra, wygraliśmy. Szczęście. Mm. Mm. O, jestem gwiazdą gry, no się nie dziwię. Się nie dziwię. Dobra, nie, ma, nie martwimy się rangą, ponieważ dostaliśmy mm, tą głupią nagrodę. Mm. Dobra, i skrzynkę. Na odcinku jeszcze mi nigdy nic nie dropnęło. Serio. Dobra, zaraz stick za tylko sto puszków, więc... No, coś, co, co, coś dobrego wam powiem, coś dobrego. I obiecuję, że będzie live, gdzie będziemy wbijać y, liczbę pucharków. Ja sobie teraz tak zostawiam to konto. I do czterech tysięcy, do czterech tysięcy pucharków będziemy wbijać na live. Dawajcie, to będzie dobry live. Mm, więc co, subskrybujcie kanał, bo naprawdę subskrypcji jest naprawdę wielki spadek subskrypcji. No nie, no nie możemy tak zostać, naprawdę, zaraz nas dogoni Adiq yt. Nie, on nas nie dogoni. Nie, on nie może nas dogonić. Mm, więc jest, jeśli jesteście nowi na kanale, zostawcie czerwony przycisk subskrybuj na dole, aby nie... I, i dzwoneczek, żeby was nie ominął żaden film. Już nie będę o tych łapkach cały czas gadał, bo łapki łap, łapkami teraz suby się liczą, więc zostawiajcie suba i bądźcie w teamie kamerzysty. Więc co, lecimy. No i co? Pan się dzięki, cześć do kolejnego filmu.